Dzień dobry, kochani! Dzisiejszy makijaż oczu wykonałam za pomocą kilku paletek z Rival Loves Me. Na ruchomą powiekę dałam cień Ferry z paletki Candlelight. W kącik dałam cień Buttercup, jeden z moich ulubionych w ogóle z całej kolekcji Rival Loves Me. Na, w załamanie dałam cień Myth, powyżej załamania cień Loyal i to wszystko z paletki Neon Lights. Natomiast na dolną powiekę dałam cień Grashüpfer z, powieki, z paletki Loud and Proud. A tak wygląda mój makijaż w świetle dziennym. Dzisiaj świętujemy coś. <laughs> Coś związanego z katolicką religią. Wiecie co? Dajcie znać w komentarzach. To jednak jakieś dzisiaj święto. No pierwszy wrzesień, powrót do szkoły, ale mimo wszystko też religijne, ponieważ na przedzie jest ksiądz. Komu się podoba bawarska muzyka? Bo mi bardzo. <laughs> Kończę dzisiejszą relację. Mam nadzieję, że się podobała. Widzimy się następnym razem. Pa!